Dzień dobry wszystkim. Jesteśmy w Poznaniu, charakterystycznym parku Poznania, parku Wilsona. I wyobraźcie sobie Państwo, że poznałem i rozmawiam z naszym gościem z Ukrainy, z Nazarem. Cześć Nazar.
Cześć.
Jak się mówi po waszemu? Dobre rano?
Е, так, добрий ранок.
Dobre rano. Słuchaj, powiedz mi tak, kiedy przyjechałeś do Polski? Po ukraińsku możesz mówić. Mów po ukraińsku.
Ну, десь е, в березні. Десь в четвертому березні я приїхав в Польщу.
Aha. I przyjechałeś z mamą. Z mamą.
Ну так, ну так.
Mama jest tutaj obok, ale mama dzisiaj nie gra głównej roli. W głównej roli jesteś ty, Nazar. Tak? Możesz na mamę spozierać, tak? Możesz patrzeć. Mama trzyma kciuki za ciebie. Powiedz mi, jak się tobie w Polsce podoba?
Мене все устраює і все нравиться. Е, Bardzo dziękuję Polsce за те, що вона нам зробить.
No fajnie, a powiedz mi, to bardzo miło mi jest, że takie masz dobre zdanie. A chodzisz do szkoły, rozumiem, tak?
Ну так?
Masz kolegów?
Ну да.
A są też z Ukrainy dzieci?
Ну да.
Tak. A powiedz mi, co masz, co masz w rękach?
Е, Флаг України.
Po, a pokaż, pokażmy. I bardzo jesteś dumny ze swojej flagi, prawda?
Ну да.
No bo jeżeli chodzisz ze, ze swoją flagą, to jesteś bardzo dumny. Pozwól, ja, ja tobie pomogę. Damy flagę mamie. A ja ciebie jeszcze chciałem spytać, co się, co w Ukrainie najlepszego zostawiłeś? Co tam, co tam jest takiego dobrego na Ukrainie? Ludzie, koleżanki, koledzy.
Ну, е, в нас добрі, добрі люди, в нас е, добрі е, війська.
Aha.
У нас все добре, ну, добрі З С У.
A powiedz mi, uczyłeś się w której klasie w Ukrainie?
Е, в третій А.
Trzeciej, tak?
Зараз в, чет- зараз в четвертому А.
Aha. Dobrze. I zrobimy krótkie pokazanie mamy. Mama też tutaj nagrywa. Dzień dobry. Maria, Maria jest mamą Nazara. E, Nazar, powiedz mi, czy chcesz tu w Polsce zostać dłużej?
Ну, и да, и не, пот- потому что я хочу остаться до того времени, когда э, Україну э, ну, вже відремонтують. А потом приехать в Украину и приезжать в Польшу в гости.
Jako turysta już. Do normalnego kraju, tak? Kiedy będzie u was normalnie i u nas normalnie, tak?
Ну да. Ну да.
A powiedz mi jeszcze, chciałem ciebie spytać, coś chciałem spytać, ale zapomniałem, bo ja widzę, że jestem już taki stary, nie wszystko pamiętam. Czy jeszcze coś chciałbyś powiedzieć takiego do swoich kolegów, Ukraińców, coś, żeby im dodać otuchy, powiedzieć, że, że jest dobrze. Powiedz coś dla swoich przyjaciół.
М. М.
Що ти скоро повернешся.
Що, що я скоро повернусь.
Наконец-то.
Я скоро повернусь вам, і все буде добре. Слава Україні.
Героям слава.
Bardzo dziękuję Tobie, Nazar, za tą rozmowę. Jest, chciałem bardzo podziękować, bo to jest bardzo ważne, co mówisz, że się dobrze czujesz, że masz kolegów, że koleżanki się Tobie też podobają, tak? Fajne są Polki?
Так.
Tak, no to śmiesznie. Nazar, bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego i życzę, żebyście mieli fajną ojczyznę, wolną od wszystkiego zła.
Proszę bardzo.
Dziękuję serdecznie. Trzymaj się, Nazar.
Dziękuję.